Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideoportalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pana Antona, który pisze do nas. Mam pytanie, jak będzie z moją żoną, bo ma przepracowane w ZUS 19 lat, a w KRUS może mieć 17 lat. Co jej będzie przysługiwało, jaka emerytura i czy ją w ogóle dostanie? Panie Antonie, oczywiście żonie będzie przysługiwała emerytura, tak, także proszę się nie martwić. Natomiast jest tutaj pewna kwestia, na którą trzeba zwrócić uwagę, tak? Prawo do emerytury z ZUS-u przysługuje kobiecie w momencie, kiedy udowodniła okresy składkowe i nieskładkowe wynoszące co najmniej 20 lat i osiągnęła wiek co najmniej 60 lat. Natomiast w przypadku KRUS-u ten wiek emerytalny, tak 60 lat oraz podleganie ubezpieczeniu emerytalno-rentowemu przez okres co najmniej 25 lat, jest to okres tak ubezpieczenia społecznego rolników od 1991 roku, od 1 stycznia. Więc tutaj trzeba by się było zastanowić, jaka jakby opcja byłaby najlepsza dla żony. Tak? W mojej ocenie najlepiej byłoby, żeby żona w momencie osiągnięcia wieku emerytalnego miała również przekroczony przynajmniej 20-letni okres tak zwanego okresu składkowego w ZUS-ie. Ponieważ wtedy ZUS jej wyliczy emeryturę i na tej podstawie będzie można też ubiegać się o tak zwany dodatek rolny, o to uzupełnienie rolnicze za okres składkowy w KRUS-ie. Zasady są takie, że w momencie, kiedy chcemy ubiegać się o taki dodatek, tak, do emerytury, tak, i uwzględnienie tej pracy na roli, tego okresu składkowego, tak zwane zaliczenie KRUS do emerytury z ZUS i zwiększenie rolne w ZUS-ie, to powinniśmy w momencie ubiegania się o emeryturę dołączyć, tak, też dokument potwierdzający ten okres składkowy w KRUS-ie, składając taki wniosek. Tak? Jest to forma dodatku do emerytury, przysługuje ona osobom, które w tym okresie iluś lat, tak, były również ubezpieczone w kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. I tutaj za każdy rok mamy dodatek w wysokości 1% emerytury podstawowej. Tak, emerytura podstawowa, tak, jest wyliczana, tak, i podawana przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, bo w każdym roku jest ta kwota zmienna i od tej kwoty trzeba ten 1% wyliczyć. Oczywiście to przeliczenie robi ZUS, tak, ale żeby mieć ogólne pojęcie, jaka to będzie suma, to po prostu te 17% z tej kwoty emerytury podstawowej trzeba by było wyliczyć.
Jeżeli oczywiście ten okres składkowy w KRUS-ie wynosi faktycznie 17 lat, bo tutaj pan napisał, że jest to chyba 17, trzeba byłoby to po prostu sprawdzić, wziąć zaświadczenie z KRUS-u, bo i tak będzie potrzebne do wniosku w ZUS-ie i tak przeliczyć mniej więcej, jakby to się kształtowało, żeby ewentualnie później zweryfikować te wyliczenia ZUS-u. I w momencie, kiedy żona będzie miała wiek emerytalny i 20-letni okres składkowy w ZUS-ie, będzie ubiegać się o emeryturę, będzie to najbardziej korzystne rozwiązanie, bo zaliczą się jej te okresy składkowe w KRUS-ie w formie dodatków w wysokości 17, tak, w tym przypadku procent od emerytury podstawowej do jej emerytury. Więc no po prostu ta emerytura będzie wyższa, tak? Co w tej sytuacji no, można zasugerować, tak? No, bliżej żona ma do tego okresu składkowego 20-letniego w ZUS-ie niż do 25-letniego okresu składkowego w KRUS, więc raczej tutaj nie będziemy mieli do czynienia z odwrotną sytuacją, jakimś przeliczeniem emerytury z KRUS-u. I też tego bym nie sugerował, bo emerytury z KRUS-u są nawet za zbliżone okresy składkowe niższe, bo po prostu te składki w KRUS-ie płaci się niższe niż na ubezpieczenie z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, tak, i emerytury wypłaconą przez ZUS. Także jeżeli chodzi o tą pana konkretną sytuację, tak, w przypadku pana żony, to taka jest moja sugestia, tak? Sprawdzić, czy dokonać przeliczenia tego okresu składkowego, tak, czy w ogóle, bo może już teraz żonie przysługuje emerytura z ZUS-u, tak, wystąpić o taki wniosek, jeżeli państwo tego jeszcze nie robili, i wtedy też złożyć od razu wniosek o uwzględnienie tych 17 lat z KRUS-u. A jeżeli będzie pan miał jeszcze jakieś wątpliwości czy pytania, to zawsze można zadzwonić na infolinię ZUS-u i tam na pewno pan uzyska wszelkie informacje dotyczące tego konkretnego przypadku. A jeżeli by były jeszcze jakieś pytania dotyczące emerytur, to oczywiście zachęcamy do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. Z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.